Siema.
Siema.
Siema wszystkich, witam wszystkich widzów, jakby coś, mam streama na konsoli i będziecie widzieć czat.
Siema wszystkim, witam wszystkich widzów, jak coś, mam streama na konsoli i będziecie widzieć czat.
Ale dobra, lecimy z tym koksem.
Ale dobra, lecimy z tym.
Będziemy grali w WWE 2K25.
Będziemy grali w WWE 2K25.
Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba.
Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba.
Tak. Zrobimy sobie może taki Raw.
Zrobimy sobie może taki Raw.
W ogóle jesteśmy po main event Saturday.
W ogóle jesteśmy po main event Saturday.
Więc sobie trochę o tym pogadamy, tak.
Więc sobie trochę o tym pogadamy, tak.
Po pierwsze, to fajne walki były.
Pierwsze to fajne walki były.
Bo ja powiem, że nie. Mi się tam wszystko podobało, ale jak dla mnie to trochę bardziej brakowało takiego czegoś, że się mocniej bili.
Że nie. Mi się tam wszystko podobało, ale dla mnie to trochę bardziej brakowało takiego czegoś, że się mocniej jakby John Cena z R-Truthem, to walka była w ogóle nieuczciwa.
Jakby John Cena z R-Truthem, to walka była w ogóle nieuczciwa. Bo dali jakiegoś R-Trutha mu, który jakby się potrzyma pod niego, ale on za dobrze nie walczy.
Bo dali jakiegoś R-Trutha mu, który jakby się podszywa pod niego, ale on za dobrze nie walczy.
I bardzo dobrze się bili tak naprawdę. R-Truth miał szansę wygrać, ale zabrakło trochę ten kop, move'y, kop poniżej pasa.
Bardzo dobrze się bili tak naprawdę. R-Truth miał szansę wygrać, ale zabrakło trochę tych kop, move'y, kop poniżej pasa.
To było brzydkie zachowanie.
To było brzydkie zachowanie.
Zrobił mu finishera. Później od razu.
Mu finishera. Później od razu.
I też o to chodzi, że jak dla mnie, to po co odwalił tym pasem R-Trutha, skoro wygrał.
I też o to chodzi, że dla mnie to po co odwalił tym pasem R-Trutha, skoro wygrał.
To też jest takie chamskie zachowanie. Jey Uso z Loganem Paulem, bo mówię takie ciekawsze walki, które mi się podobały.
To też jest takie chamskie zachowanie. Jey Uso z Loganem Paulem, bo mówię takie ciekawsze walki, które mi się podobały.
To tak, Jey Uso wierzyłem w niego i wiedziałem, że wygra.
To tak, Jey Uso wierzyłem w niego i wiedziałem, że wygra.
A ja się nie spodziewałem się, że pojawi się
A ja się nie spodziewałem się, że pojawi się
John Cena.
John Cena.
Fajnie to wyglądało, no bo Cody powraca.
Fajnie to wyglądało, że Cody powraca.
Ratował Jeya Uso i zrobił Cody Rhodesa, czy jak to ma, zapomniałem już,
Ratował Jeya Uso i zrobił Cody Rhodesa, czy jak to ma, zapomniałem już,
na Johnie. I Logan Paul go chciał zaatakować, ale Jimmy się pojawił. To było też fajne.
na Johnie. I Logan Paul go chciał zaatakować, ale Jimmy się pojawił. To było też fajne.
Znaczy Jay, nie Jimmy. Myli mi się. Sorry, że mi się tak myli, ale
Znaczy Jay, nie myli mi się. Sorry, że mi się tak myli, ale
ten film wam wyjdzie we wtorek, a ja to nagrywam od razu po tym.
ten film wam wyjdzie we wtorek, a ja to nagrywam od razu po tym, po main evencie.
Po main evencie. Bo nie mam tak czasu. Więc
Bo nie mam tak czasu.
o czym mówiliśmy? O Jayu.
Więc
To Cody Rhodes się pojawia.
to mówiliśmy o Jay.
Jay wygrywa walkę i fajne było to.
To Cody Rhodes się pojawia, Jay wygrywa walkę i fajne było to.
Tak naprawdę na main evencie, na Raw woleliśmy,
Tak naprawdę na main evencie, na Raw, woleliśmy,
nie na main evencie, tylko na Raw chciałem powiedzieć. Woleliśmy zobaczyć, co się bardziej stanie, bo tak no to
nie na main evencie, tylko na Raw, chciałem powiedzieć. Woleliśmy zobaczyć, co się bardziej stanie, bo tak no to nie widzieliśmy do końca.
nie widzieliśmy do końca. Ja Raw będę oglądać. Mam nadzieję, że
Ja Raw będę oglądać. Mam nadzieję, że
będzie coś i dalej, bo na razie wychodzi, że będzie walka
będzie coś i dalej, bo na razie wychodzi, że będzie walka na Money in the Bank
na Money in the Bank i ciekawe, czy się uda ta walka.
i ciekawe, czy się uda ta walka.
Fajnie, że Cody Rhodes w ogóle powraca i już robił interwencję, pomagał Jayowi.
Fajnie, że Cody Rhodes w ogóle powraca i już robił interwencję, pomagał Jayowi.
Bo to było takie fajne, o, tak powiem.
To było takie fajne, o, tak powiem.
Zelina Vega wygrywa z Chelsea Green.
Zelina Vega wygrywa z Chelsea Green.
Ale to było wiadome. Bo Zelina Vega się teraz polepszyła.
Ale to było wiadome, bo Zelina Vega się teraz polepszyła.
<coughs> A ja mam nadzieję, że
Ja mam nadzieję, że na Raw się będzie dużo działo.
na Raw się będzie dużo działo. Żeby to było te Raw, bo zaraz już po Money in the Bank koniec WWE.
To było te Raw, bo zaraz już Money in the Bank koniec WWE.
Jakby koniec Raw i SmackDown. Chyba, nie wiem, tak.
Koniec Raw i SmackDown.
Tak na Netflixie, no bo nie wejdzie, bo ja oglądam wszystko na Netflixie.
Chyba, nie wiem, tak na Netflixie, no bo nie będzie, bo ja oglądam wszystko na Netflixie.
W ogóle pięknie
W ogóle pięknie
zrobili Saturday Main Event. Myślałem, że nic nie zrobią, a
zrobili Saturday Main Event. Myślałem, że nic nie zrobią, a
walka CM Punka i samego Zayna na Setha freaking Rollinsa i Brona Breakkera.
walka CM Punka samego Zayna na Setha freaking Rollinsa i Brona Breakkera.
Paul Heyman pomógł za dużo tam. Tam Paul Heyman pomógł i to, że Paul Heyman, no to jeszcze Bronson Reed, nie?
Paul Heyman pomógł za dużo tam. Sam Paul Heyman pomógł. To, że Paul Heyman, no to jeszcze Bronson Reed, nie?
Było takie jakby oszukane, bo by wygrał Sami Zayn i CM Punk.
Było takie jakby oszukane, bo by wygrał Sami Zayn CM Punk.
Dla mnie to nie mam co więcej powiedzieć.
No ja to nie mam co więcej powiedzieć.
To, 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 to. Dobra, po prostu chodźmy do filmu, tylko dokończymy tą walkę.
Dobra, po prostu chodźmy do filmu, tylko dokończymy tą walkę.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie jakby coś się działo, co, jak ja przewidywuję, nie?
Piszcie w komentarzach, czy chcecie jakby coś się działo, co jak ja przewidywuję, nie?
Czy chcecie takie coś, że was to by interesowało.
Czy chcecie takie coś, że was to by interesowało.
Dobra, poddał się.
Poddał się.
To będzie pierwszy film, także nie na moim kanale, no bo już robiłem, ale z WWE.
To będzie pierwszy film, także nie na moim kanale, bo już robiłem, ale z WWE.
Nie wiem. Piszcie, co byście to chcieli w ogóle na tych filmach WWE, bo będą też z FC.
To byście chcieli w ogóle na tych filmach WWE. Będą też w FC.
W sumie możemy dzisiaj zrobić MyGM jakiś nowy.
W sumie możemy dzisiaj zrobić BGM jakiś nowy.
Play lokali. Human. Kogo bierzemy?
Kogo bierzemy?
Xaviera Woodsa, jaka gala? My bierzemy Raw.
Xaviera Woodsa, jaka gala? My bierzemy Raw.
Jak to się robi?
Jak to się robi?
A, czyli my jakby mamy dwóch, a tu będą boty, dobra.
A, czyli my jakby mamy dwóch, a tu będą boty, dobra.
CW. NXT.
Ale wstyd.
Dajemy sobie największy budżet.
Dajemy sobie największy budżet.
Sezon pierwszy. O kurde, Cody'ego Rhodesa mi z klikiem kupiłem.
Sezon pierwszy.
A tutaj bierzemy swoje RKO do siebie.
Kurde, tego
Rhea.
A tu się bierzemy.
Biankę?
Nie. Ja?
Roman Reigns.
Roman Reigns.
Seth freaking Rollins pójdzie ze SmackDown.
To
Tylko żeby Jaya nie wzięli.
Tylko żeby Jaya nie wzięli.
Dobra, mam plan, co możemy zrobić.
A plan co możemy zrobić?
Jakby mogę wziąć Jimmy'ego i to zrobię.
Mogę wziąć Jimmy'ego i to zrobię.
O.
<coughs> Nie no, oni kolejne dziewczyny biorą.
Nie no, oni kolejne dziewczyny.
Dobra, bierzemy jakąś dziewczynę teraz. Naomi. Tu jest pójdzie Becky.
No.
Alice Morgan niech będzie.
Ali
R-Truth.
Let's see what they pick. A lot of ways NXT can go here. Let's see what they pick. The genius of the sky looking for control of this brand. The genius of the sky looking for control of this brand.
You're getting an exciting talent
NXT is wide open here with their next selection.
NXT is wide open here with their next selection. Raw looking to add to its haul with another pick.
A phenomenal pick for SmackDown.
Klik.
A phenomenal pick for SmackDown.
Nie wiem, o co chodzi do końca, ale dobra.
Styles, a world-class athlete. This brand is his playground.
Team Red looking to round out its roster with this pick.
O.
The GM picks Nathan Frazer. A ton of potential in this kid.
The GM picks Nathan Frazer. A ton of potential in this kid.
I love picks like this. It's a challenge to succeed. NXT? The Weighing its strategy here.
Who's up for NXT? The Raw War Room weighing its strategy here.
Tu już kończę. SmackDown skończone.
Tu już kończę. SmackDown skończone.
Looking to the future with him. Look at the talent picked by this GM. A major decision for the NXT War Room.
Next selection.
A lot of opportunities here for Raw. Next selection.
The history-making Kelani Jordan is a big pickup for this brand.
The history-making Kelani Jordan is a big pickup for this brand.
Potential.
Xavier Woods knows she's full of unrealized potential.
Trick Williams ostatni, już więcej nie kupuję.
Trick Williams ostatni, już więcej nie kupuję.
Nie, jeszcze Carmelo Hayesa bym chciał.
Buckled down and ready to take off.
Nie, jeszcze Carmelo Hayes.
Ach, Cedric Alexander.
Chyba Carmelo nie ma już. Chyba ktoś go kupił.
Carmelo nie ma już.
No to Andrade ostatnim moim wyborem.
No to Andrade.
Nie no, Carmelo był, dobra, nieważne.
Nie no, Carmelo był, dobra, nieważne.
Kończymy drafta.
Kończymy draft.
Oni niech się tam biją jeszcze. Uuu, Braun Strowman!
Oni niech się tam biją jeszcze.
Tonga Loa.
Uuu, Braun Strowman!
Grayson Waller.
Tonga Loa.
Oni zaraz hajs stracą.
Grayson Waller. Oni zaraz hajs stracą.
Eddie.
Eddie.
Solo do NXT. CM Punk nie odpuszcza, nie?
CM Punk nie odpuszcza, nie?
O, przecież oni już hajsu nie mają.
O, przecież oni już hajsu nie mają.
O, koniec ECW. Czy jak to się mówi?
O, koniec ECW.
Na chwilę się wyciszę. Halo, halo?
NXT here. The yellow and black brand is now complete.
NXT skończone.
NXT skończone.
Patrzcie, SmackDown się tak krótko kończy, Raw.
Patrzcie, SmackDown się tak krótko kończy, Raw.
ECW i NXT.
ECW i NXT.
Ja!
Ja!
Mamy Jaya.
Mamy Jaya.
Tag teamem.
Tag teamem.
Jimmy a Roman.
Jimmy a Roman.
O nie, dziewczynom nie daliśmy pasu.
O nie, dziewczynom nie daliśmy pasu.
Nie rozumiem.
Nie rozumiem.
Co tutaj się robi?
Tutaj się.
Dobra, bo film trwa już ponad 20 minut.
Dwa. Bo film trwa już ponad 20 minut.
Kończymy. Do widzenia, na razie. Widzimy się w
Widzenia, na razie. Widzimy się w
Nie, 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 nie. We wtorek, bo też będzie ZFC film.
Nie, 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 nie. We wtorek, bo też będzie ZFC.
Będą dwa filmy w jeden dzień.
Dwa filmy w jeden dzień.
Dobra, na razie.